Jednoręczne z firmy, tu jest Original Löwe, jeden jest Felco, tu jest Gardeny, Fiskarsa. Takie delikatne porównanie przy cięciu. Mały sekatorek serii pięć z Original Löwe. Fajny taki mały do, do mniejszej ręki, kowadełkowy, ogólnie do suchego, ale za, o, dość gruby, <laughs> za gruby do cięcia, to chyba bodajże do dwóch centymetrów do cięcia. Dobra, zobaczcie, bardzo lekkie cięcie, bezproblemowo można nim haratnąć mniejsze kawałeczki. Bardzo lekko idzie taki kobiecy bardziej sekatorek. Serii jeden jest lepszy, bo jest troszkę większy, no ale mamy ten mały, nie ma źle. Gładkie cięcie, równe, bez żadnych problemów. No takiej grubszej kawałka, tak jak widać, już nie obejmie bardzo, to już nie utnie, najwyżej na, może naciąć, ale to uharatać nie uharata. Sekator Felco serii sześć, nożycowy, czyli do świeżej gałęzi, tak jak tu jest to, no tu już obejmie uciąć, zaraz zobaczymy. Oj, nie jest tak się uciąć, uciąć uciął, ale z problemami. No to jest gruba gałąź, ale też fajnie goli mniejsze kawałki. Już nie wiem, jak bardzo ciąć zaraz. Też do mniejszej dłoni. Fajnie leży w ręce, ogólnie fajnie chodzi, zadowolony jestem z niego. Kowadełkowy Original Löwe serii osiem. Już taki większy, do grubszej gałęzi. Ta piątka była jednak mały. Cięcie takie, no też tu jest problem, <laughs> trzeba przyznać, no ale ucharata bez... Takie cieńsze to też idzie bardziej, bardziej do, to kowadełkowe, to tak, czyli do suchej gałęzi. Już do większej ręki. Też fajnie leży, dobrze się też tnie. Gardena z przekładnią, systemem właśnie regulacji siły cięcia. Teraz jest włączony, także powinno ciąć na trzy razy. Bardzo fajny sekator, lubię go. Jest pierwsze cięcie, drugie i trzecie tnie. Lepiej jak tamtymi zwykłymi. Można też wiadomo wyłączyć i tnie normalnie bez, bez żadnych blokad. Choć mówię, z blokadą bardzo fajnie się tnie.
O, coś takiego. Też fajny sekatorek. Gardena serii Premium T B P pięćdziesiąt. Grubą gałąź sobie trochę wziąłem na takie pokazy. O, ciężko będzie to upieprzyć tym sekatorem. Nie ma przekładni, ale ogólnie też fajny sekator. Zadowolony jestem. Spróbujemy tym, uharatamy. Tą przekładnią powinno pójść. Tak jak widać, do grubszej gałęzi bardzo fajny sekator. Co tu jest? No to też jest kowadełkowy, też z przekładnią, ale moim zdaniem największa porażka, jakiej kupiłem z sekatorów P osiemdziesiąt trzy. W ogóle kurde, mi się nie widzi ten sekator. Niby też ma to cięcie. W sumie też utnie, no ale jakoś nie jestem do niego przekonany. Nie odbija ta sprężyna, trzeba ręcznie podnosi czasem. No ale ogólnie uciąć, szczerze powiem, uciął dobrze. No. Ale no, w sumie nie jest taki tragiczny. W teście wyszło. <laughs> Ten nożycowy, Fiskarsa z tą ruchomą rączką. Też fajny. Dużo też ciąłem. Tylko nawet nie będę się nawet siłował z tymi gałęziami, bo szkoda już mi palców siepać. Ale cienkie, dobrze tnie. Szpiczasty ma fajną końcówkę, także można sobie dobrze podciąć coś, jak coś odstaje, także nie jest głupi sprzęt. O, i tu zwykły z Gardeny. Też z regulacją siły cięcia. Wiadomo, jak się ustawi na lżej, to się otwiera mniej, większa przekładnia. Tutaj się zrobi tak, no to się troszkę bardziej otwiera, nie? Też fajnie goli. Także też w porządku. Nie wiem, czy to upierdyle. No nawet uciął, ale troszkę z trudem. Jeszcze mamy przyjść dwa albo trzy sekatory sobie zamówię z nowych modeli. Zobaczymy, co to z tego będzie. Na razie zostałem przy tych.